Marianna Janczarska, Ślimuś, Skorupko. Rozdział 7. Kwestia latania. Ślimuś, Kwasio i Paticzek opowiedzieli nowemu koledze o swojej misji, o ogromnym marzeniu małego ślimaka i o tym, jak planują tego dokonać. Rudi bardzo się podekscytował. Uwielbiał marzenia, uwielbiał marzyć, a jeszcze bardziej uwielbiał te marzenia spełniać lub pomagać innym sięgać nieba. Ślimuś był już jednak bardzo zmęczony podróżą. Czas, jak to czas, płynął szybko, a przecież trzeba było jeszcze wziąć pod uwagę powrót. Nie mógł nie wrócić do domu, nie dając znaku życia. Nie mógł tego zrobić swojej rodzinie i tak wystarczająco się o niego martwili. Wiecie co? Zaczął Rudi ochoczo. Muszę wam powiedzieć coś ważnego. Marzenia się nie spełniają. Wszyscy zamarli. Pierwszy raz w życiu ktoś powiedział tak brutalne zdanie. Jak to marzenia się nie spełniają? Jak to? Nagle w przeciągu sekundy ich świat runął. Rudi, widząc reakcję przyjaciół, roześmiał się głośno i powiedział: Marzenia się nie spełniają same, je się spełnia. Nawet nie wyobrażacie sobie, jaka ulga namalowała się na twarzach motyla, ślimaka i pasikonika. Ulga przeszła w dość głęboką refleksję. Całkiem mądra myśl, powiedział Paticzek. I właściwie nawet nasza wyprawa to potwierdza, zamyślił się. Kwasio jednak wciąż zastanawiał się, do czego prowadzić ma ta myśl, którą podzielił się z nimi Rudzik. Miał nieodparte wrażenie, że coś ewidentnie kombinuje. I się nie pomylił. Czasami mówią do mnie 3R. Ćwir, świr. To mój tajny pseudonim dla kumpli. Dlaczego 3R? Zapytał Ślimuś. Ryzykant, Rudzik, Rudi. A co? Ćwir, świr to mój okrzyk zagrzewający do działania. Te partie już śpiewam, a raczej ćwierkam. O rany, ale to cudne, powiedział Kwasio. Zawsze marzył mi się jakiś tajny pseudonim. Nie widzę w tym żadnego problemu. Co cię najbardziej charakteryzuje? Co wymieniłbyś jako pierwsze, mówiąc o sobie? No, nie wiem, że Że jestem lekki i delikatny i taką też mam duszę? Kwasio sam się zdziwił, że tak szybko odpowiedział na to pytanie i to zdaje się dość celnie. Pasujesz mi na 2 WP, wrażliwy wiatru podmuch, szu, szu. Kwasio aż się wzruszył, powtórzył cicho te słowa, a okrzyk końcowy brzmiał w jego ustach, jakby był pisany jemu i tylko jemu od zawsze. No dobra, który następny? Dopytywał Rudi. Cieszył się bardzo na myśl, że ma nowych przyjaciół, którym może nadać pierwsze w ich życiu tajne pseudonimy. Toż to świetna zabawa. Ja! Krzyknął Paticzek. Jestem cieniutki i chudziutki i kocham grać na nicieńkach. Co powiesz na coś takiego jak 2SK, smyczkowa sonata księżycowa, cyk, cyk? Wow! Szepnął Paticzek i uśmiechnął się szeroko. Znaczy, że mu się chyba podobało. A ja, Rudi? Ślimuś nie mógł się doczekać. Ja jestem mniejszy niż inne ślimaki, ale szybki i mam wielkie marzenia. Nic więc innego jak SKO, sunący kosmos otwarty. Je, je, nie może to być nic innego. Wszyscy byli zachwyceni swoimi nowymi przydomkami. Każdy raz po raz powtarzał je pod swoim nosem i ćwiczył okrzyki zagrzewające do działania. Brzmieli naprawdę jak całkiem zgrana drużyna. My tu gadu gadu, a marzenie, jak już wspomniałem, samo się nie spełni, zauważył ryzykant Rudzik Rudi. Wskakuj, a raczej wślizguj się, krzyknął do ślimusia Rudzik i rozłożył swoje skrzydło, opuszczając je do pnia drzewa. Wszyscy powoli zaczęli domyślać się, co też ich nowy kolega może kombinować. Ślimuś aż zadrżał z radości i niedowierzania. Będzie latał! Dobrze, że Paticzek upił trochę rosy z rosokli, bo inaczej troszkę bym się jednak bał. Śmiał się w duchu Ślimuś i powoli, choć oczywiście w szybkim jak na przeciętnego ślimaka tempie, zaczął wślizgiwać się po skrzydle Rudiego wprost na jego grzbiet. Już z tej perspektywy świat wyglądał zupełnie inaczej. Dreszcz podniecenia wciąż narastał. Ślimusiowi niesamowite wydało się to, że w przeciągu tak krótkiego czasu może dostrzec tyle różnych perspektyw na świat. Wydało mu się to absolutnie nieprawdopodobne.
Miał przeczucie, że ten dzień może być dniem, w którym wiele się zmieni. I nie na zewnątrz, bo na to wpływu nie miał, ale co wręcz istotniejsze, wewnątrz ślimusiowego świata, w nim samym. No to hop! Rudi uśmiechnął się do pozostałych przyjaciół, którzy drogę w górę pokonywać mieli każdy po swojemu. Do zobaczenia na szczycie! Krzyknął, ulatując w powietrze. Ciepły wiatr owiewał rogi ślimusia, a promienie słońca delikatnie muskały jego skorupę. To był jeden z najpiękniejszych momentów w jego życiu. Zdecydowanie. Lecieli w górę prosto w korony drzew i chmury. To był prawdziwy odlot. Mały ślimak chciał, żeby ta chwila trwała wiecznie, a tu nagle ani się obejrzał, a już byli praktycznie na szczycie korony drzewa. Usiedli na najwyższej gałęzi. Ślimuś spojrzał w dół i zobaczył swoich przyjaciół, którzy byli już tuż, tuż. Wszyscy weszli na pokład ryzykanckiego Rudi lotu i spojrzeli przed siebie. Widok zaparł im dech w piersiach. Na górze było też dużo zimniej, ale w tym momencie nie miało to dla nikogo żadnego znaczenia. Przed nimi rozpościerała się w dole przepiękna łąka, a w oddali było widać obszerny, iglasty las skąpany w słońcu. Paticzek nawet nie zdążył zatęsknić za nicieńkami, bo przepiękną melodię grały szumiące na wietrze liście. Słychać było też śpiewające ptaki, brzęczące owady i przede wszystkim ogromną, spokojną ciszę. Wszyscy jednocześnie, nie umawiając się, a jakby byli umówieni na to od dawna, wyrzucili w przestrzeń swoje najswojsze okrzyki radości. Je, szu, cyk, ćwir, przyłączając się do leśno-powietrznej, wspaniałej orkiestry. Echo odbiło wydobyte przez nich dźwięki i mimo swoich niewielkich rozmiarów poczuli się wielcy, bo świat ich usłyszał. A oni sami pierwszy raz tak głośno usłyszeli swój własny głos, który odbił świat. Była to tak piękna chwila, że nikt ze sobą nie rozmawiał. Nie trzeba było słów i tak byłyby w tej sytuacji niewystarczające. Jeszcze nigdy tak bardzo nie czułem sam siebie i swojego domku na grzbiecie jak w tym momencie. Zapamiętam to do końca życia, pomyślał sobie Ślimuś i łza wzruszenia spłynęła na jeden z liści.
Nigdy nie sądziłem, że na świat można spojrzeć z innego punktu. Nigdy nie sądziłem też, że dane mi będzie tego doświadczyć. Zawsze myślałem, powiedział już na głos, że tak jak widzę świat, od kiedy cokolwiek widzę, tak właśnie będę widział go już do końca, a to wszystko nie tak, to wszystko się zmienia, zamyślił się mocno. Ja tam nawet nigdy się nad tym nie zastanawiałem, powiedział Paticzek z ogromną szczerością. Wszystko się zmienia i jest dość nieuchwytne. Ja na przykład nie nadążam, ale czy nadążyć muszę? Czy nie lepiej po prostu żyć i motylem być? Powiedział Kwasio. Obserwujcie, rzucił Rudi z uśmiechem i znów zapadła cisza. Rudi przytulił się dziobem do ślimusia. Dziękuję ci. Dzięki tobie spełniłem swoje marzenie, ale i dużo, dużo więcej. Zazdroszczę ci bardzo, że latasz. Ty też latasz. Rudi spojrzał mu głęboko w oczy. W innych przestrzeniach i bez posiadania skrzydeł. To ci dopiero sztuka. Nie uważasz? Ślimaka zatkało. Przytulił się więc do dzioba i nie odpowiedział nic, bo gest czasem znaczy dużo więcej.